Cześć Lwie, witam Cię bardzo serdecznie. To są Twoje wiadomości na drugą połowę sierpnia. Przechodzimy sobie prosto do nich. Piękny zestaw kart na stole. Mamy tak, zaczynamy od karty kochanków, później mamy królową buław i zamykamy sobie kapłanem z drugiej talii. Więc pierwsze moje skojarzenie, jak patrzę na te karty, to czy ktoś tu się zaręcza albo bierze ślub. Bo mamy dwie karty Wielkich Arkanów, mamy kochanków i mamy kapłana i na dodatek one są jakby po sobie w talii, tak? Bo kapłan piątka, kochankowie szóstka, więc mamy tu jakiś taki święty, oddany związek, ok? To oczywiście nie musi być związek romantyczny, to nie musi być małżeństwo, to może być głębokie czy duchowe połączenie z kimś, oddanie się czemuś, ok? Dla kogoś to może być powołanie na przykład, coś w tym stylu, czy takie głębokie oddanie jakiejś sprawie, projektowi, tworzeniu czegoś, jakimś wartościom. Dla niektórych może to być podjęcie decyzji o tym połączeniu czy związku, bo karta kochanków mówi też o decyzjach, tak? O podejmowaniu decyzji z serca, kierując się miłością i znowu niekoniecznie romantyczną. Więc myślę, że dla wielu z Was, przynajmniej dla części, to może być wyruszenie w podróż duchową, ale dla niektórych może to być wstąpienie na drogę edukacji, na przykład z tym kapłanem, albo jedno i drugie. Okay? Podróż duchowa to też edukacja. Chodzi o to, że wyruszacie ku tej edukacji z takim zobowiązaniem, z oddaniem, tak? Jakby zobowiązujecie się. Tu jest to połączenie tych rąk, tak? Trochę tak jakby z kimś rękę sobie podajecie, tak? Kiedy ubijacie na przykład interes, zobowiązujecie się sami przed sobą przede wszystkim, ale też przed swoją siłą wyższą. Może składacie jakąś przysięgę faktycznie, czy jakąś umowę, że będziecie się stale rozwijać. To jest klucz do kapłana, tak? To jest taka energia właśnie, trochę jak przysięga Hipokratesa u lekarzy. Coachowie też zobowiązują się stale rozwijać i poszerzać swoją wiedzę i umiejętności, więc takie wyruszenie z oddaniem i zobowiązaniem się, że będziecie się stale w tej podróży, w tej drodze, cokolwiek to jest, w tej unii, w tym związku rozwijać, okay? Może niektórzy z Was sami stają się nauczycielami czy przewodnikami z tym kapłanem, bo to jest właśnie nauczyciel. Ten, który nie tylko ma wiedzę, taką, której nie posiada przeciętny człowiek, ma klucze do jakiejś takiej sekretnej wiedzy, czy wiedzy naukowej, to też może być sekretna wiedza, ale też umie ją przetłumaczyć na taki zrozumiały język i przekazać ją innym, szerzyć ją, tak, do innych. Stąd jest właśnie taka energia nauczyciela. I to kapłan przedstawia ten archetyp edukacji, dlatego że kiedyś edukacja była tylko dostępna dla jakiejś takiej szlachty, tak, i właśnie dla stanu kapłańskiego.
Z tą królową buław, tak po środku tego waszego rozkładu i tym wężem na ramieniu tutaj, przychodzi jakaś taka przepiękna i wręcz kosmiczna przez te ciuchy transformacja, ok? To jest najseksowniejsza królowa w talii. Ona jest taka bardzo żywa, promieniuje, co zresztą tutaj widać, taką bardzo dobrą, pozytywną energią. Przyciąga do siebie ludzi tylko szerzeniem tej swojej wibracji, tej swojej energii. Okay? Jakby taki efekt fali robi, przyciąga ich, wysyła w świat bardzo taką pozytywną, że ludzie chcą przebywać, na przykład jeżeli to jest osoba, bo nie zawsze akurat te karty dworskie muszą symbolizować osobę, tak? To jest energia też, ale jeżeli to jest osoba, to jest ktoś taki, kto jest w centrum na przykład imprezy, po prostu ludzie chcą być przy tej osobie, bo tam jest najlepsza zabawa, tak? Przyciąga do siebie ludzi tą swoją energią i pamiętaj, że to nie jest kwestia płci, tak? To jest kobieca energia bez względu na twoją płeć. Natomiast ona zna swoją wartość, ona jest swoją własną taką cheerleaderką. I ona mówi tobie, żeby twoja pewność siebie właśnie prowadziła cię do działania, tak? Jakby pozwól sobie być w tym stanie flow, w takim stanie przepływu, bo jesteś na to gotowy, dojrzały, czy dojrzała, a wiem to, bo karta kochanków mówi też między innymi o osiąganiu takiej dojrzałości. To jest metafora czy archetyp tego momentu w życiu, kiedy opuszczamy gniazdo rodzinne i zakładamy swoje, więc jest jakaś pora, jest czas wejść na jakiś kolejny wyższy poziom w życiu, znowu w jakiejkolwiek sferze waszego życia, ale ta królowa mówi, chwyć się swojej odwagi i ufaj, dokąd ona cię poprowadzi, tak? Bo ona tutaj ewidentnie prawie jest jak radar. Ta twoja odwaga i ta wewnętrzna też pasja. Mam nadzieję, że to, co ja mówię, ma sens, bo ja czasami tak wchodzę w to, mówię o tym, że po prostu zatracam się w tym i zaczynam się czasem zastanawiać, czy to, co mówię, ma sens. Może nie będę się nad tym zastanawiać, tylko pójdziemy dalej. Karta z mojej talii, ona jest akurat po angielsku, ale to oczywiście nie ma znaczenia. Najważniejsza jest wiadomość z tym pięknym, kolorowym motylem. Ona mówi, skieruj swoją uwagę w stronę duszy, czy do swojej duszy, ok? I poproś o takie bezwarunkowe, pełne miłości przewodnictwo. I tutaj mamy to przewodnictwo też znowu. Zainspiruj się swoją zdolnością do wywołania uzdrawiającej zmiany. Czy tak jak mówiłam, dla części z Was jest to naprawdę czas zgłębiania, takiego eksplorowania głębokiego swojej duchowości, swojej duszy, jej pragnień, marzeń, swoich potrzeb na poziomie duszy. Okay? Niektórzy z Was z tą królową buław zgłębiają tajniki jakiejś magii, bo ogień, czyli ten element buław, przypisany buławom, symbolizuje między innymi magię właśnie.
A mamy też ogień tutaj w karcie kochanków. Tak? Tu interpretację zostawiam Wam, co Wy definiujecie jako magię w swoim życiu. To może być wszystko, tak? Przyszło mi do głowy, że niektórzy z Was mogą na przykład zgłębiać jakieś takie formy uleczania typu reiki, ale to może być bardzo specyficzne dla kogoś. Wy definiujecie, co magia dla Was oznacza. Okay? Ale macie dwa symbole przemiany w swoim rozkładzie. Macie i węża w tej karcie Królowy Buław i macie tego motyla, tak? Więc dzieje się naprawdę jakaś metamorfoza, zrzucenie starej skóry, jakiś powiew świeżości, do tego jeszcze z tym motylem takie rozpostarcie skrzydeł, tak jakby ta wasza poprzednia skóra, czy kokon, tak jakby was ograniczały. Teraz jest czas na to rozłożenie skrzydeł i fruniecie tam, gdzie chcecie wysoko, a mówiłam, że z kochankami opuszczenie tego rodzinnego gniazda, więc to się wszystko składa w logiczną całość. Więc mam nadzieję, że znaleźliście w tych wiadomościach jakieś inspiracje i takie wartościowe wglądy. Mnie się bardzo ta energia podoba i z tym kapłanem jest taka naprawdę dosyć podniosła. Jest coś w tym szybowaniu i takim może też spoglądaniu na rzeczy z wyższej perspektywy, może trochę tak właśnie tej duchowej, takiej trochę bardziej oświeconej wiedzy. Okay? Więc zostawiam to tu i zostawiam Wam interpretację. Życzę Wam wspaniałej, magicznej drugiej połowy sierpnia. Jak zawsze dbajcie o siebie i do zobaczenia niedługo.